Hej, witam was ponownie, gramy dalej w Wiedźmin 3 Dziki Gon i walczymy z Keirą Metz. Może być to niełatwa walka, naprawdę. O shit, tym bardziej, że ona bije z daleka. Czyli naprawdę ciężkie. Okej. Na szczęście zadajemy dużo obrażeń.
A teraz...
I tylko mi nie mówcie, że ja ją zabiłem tej. What?
To nie musiało się tak skończyć.
What the? Nekromancyjna magia. What the fuck, ona nie żyje tej. Oh my god. O kurde, co ja narobiłem tej. Ja nie wiedziałem, że to się tak skończy. Ale ona miała książkę o tej nekromancji. Ona miała książkę o nekromancji, czyli wskrzeszanie zmarłych. Czyli można powiedzieć chyba, tak wnioskuję tylko, że Keira nie do końca była dobra. Jednak. Może nie do końca była dobra, ale no tak wydaje mi się, bo jednak jeśli miała książkę o nekromancji, to raczej się tym chyba interesowała, co? Ale w zasadzie i tak mi się to nie podoba, że ją zabiliśmy. Dopiero co nam pomagała, a teraz... Ach, kurde, ciężkie naprawdę to są decyzje w tym Wiedźminie. Nie wiem. Mógłbym to inaczej zrealizować i puścić ją, ale... Cóż. Gram na ślepo, gram w to pierwszy raz na ślepo, więc nie wiem jak wpływa. Czyli po prostu nie wiem, jak trzeba rozwiązać dialog, żeby, wiecie, w najlepszy sposób to zadziałało, nie?
Widzicie, chciałem dobrze, chciałem pomóc, żeby nic jej się nie stało, to okazało się, że ja ją zabiłem, no i tak. Więc... Ale... Czekajcie, ja zobaczę jeszcze, czy jest coś... Czy są jakieś dalej zadania z tym związane? Nie, nie ma już nic. No to nic. Przykro mi bardzo. Szkoda, szkoda, naprawdę. Pogadamy sobie z Kowalem jeszcze, że mi naprawił sprzęt.
No. Pokaż mi swoje towary.
Napraw wszystko. Okej.
Bywaj.
Okay. Czy ja mam w ogóle coś do stworzenia? Buty. Jest na 12 poziom. Srebrny. To jest na 16. Na 8 to jest ten. 14. 24. 12. Dobra. Czyli na razie nie za bardzo. Co? Ej, no kurde, naprawdę szkoda mi tej Keiry. Szkoda mi naprawdę. Wiem, że będę teraz przeżywał, no ale... Tak już jestem. To jest jakieś zadanie, dobra, już tam mniejsza z tym. Idziemy w końcu do tego barona, bo przecież nigdy tego nie zrobię. Ja będę ciągle omijał. Nigdy tej gry nie skończę, już naprawdę tyle odcinków z tego jest, z tego Wiedźmina już niedługo będzie, nie wiem, może nawet czy to już nie jest 30 odcinek, a jestem kurde na początku gry jeszcze. No, tylko jeszcze tyle gry mi zostało, że masakra.
Ty jesteś ten białowłosy?
Ja może grę będę kończył na 30 poziomie, albo dalej nawet, a kurde... Naprawdę jest...
Jest ciężko naprawdę, więc na pewno ponad 100 odcinków będzie co najmniej.
Stać, kto idzie?
Co do tego nie mam złudzeń.
Baron u siebie?
Zależy, kto pyta.
Wiedźmin, chcę z nim rozmawiać.
A ja chcę wychędożyć piękną Cero.
Ja go znam. Karczma na rozstajach. Postawiłeś nam kolejkę. Miałeś iść w swoją stronę.
I dotarłem tutaj, mam sprawę do barona.
Jaką sprawę?
Ważną, tylko dla jego uszu.
Dobra, Lodrin, wpuść go. Jakby sprawiał problemy, to nas i tak jest więcej.
Otworzyć bramę! Sierżant! Ardal! Wiedźmina do barona! Tylko bez awantur, jasne?
Jasne.
<clears throat> Jak machnął. No to jest od...
Jesteś sierżantem temerskiego wojska?
Teraz sobie weźmiemy questy kolejne.
Nie twój interes.
Dezerter.
Temerska armia już nie istnieje.
To co tu robicie?
Jak czarni nas rozbili, to mieliśmy wybór. Pogodzić się z tym i próbować żyć normalnie, albo przejść do partyzantki i walczyć za umiłowaną Temerię do ostatniej kropli krwi.
Plakaty.
Wybraliśmy to pierwsze.
I dowodzi wami baron?
Ta, dowodzi.
Baron. A zobaczymy, co to za baron.
Fach w ręku macie, co wam dzisiaj No, w Wyzimie to były bale. Byłem parę razy z moją Aneczką i tańczyliśmy, wirowaliśmy. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Dość. Nie obchodzi mnie, jak to zrobisz, ale dostawy mają być co tydzień.
Nie zostaniecie na herbacie?
Nie, zresztą i tak masz gościa.
Ale wielki patan.
No, popatrz, nawet na herbacie nie zostali. A tyle się mówi o wysokiej kulturze tego narodu.
Tak to jest z plotkami. Niewiele ma pokrycie w rzeczywistości.
Racja.
Jestem...
Wiem, kim jesteś, domyślam się też, z czym przychodzisz. Zapraszam. Rozgość się. Gdzieś miałem jeszcze gorzałkę. O, jest. Napijesz się?
Czemu nie?
No, to rozumiem. Foltesta już nie ma. Nie wiem, co z Natalisem. Czyje zdrowie pije teraz prawowierny Temerczyk?
Wypijmy za spotkanie.
Wypijmy.
Hehe. Po kielichu.
Ale do rzeczy. Jestem Filip Stenger. Po wsiach nazywają mnie Krwawym Baronem.
Geralt z Rivii. Po wsiach nazywają mnie Rzeźnik z Blaviken.
Już mówiłem, wiem, kim jesteś. Szczerze mówiąc, tylko dlatego rozmawiamy. Jak ci się podoba w Velen?
Nie przyszedłem tu rozmawiać o krajobrazach.
Błąd. Widać, że jesteś tu od niedawna. A tymczasem tutejsze bagna i torfowiska to bardzo ciekawe miejsca. Gdy ktoś się zgubi, ciężko go znaleźć.
Do czego zmierzasz?
Wielu ludzi straciło tu swoich bliskich. Jedni żony, inni córki.
Powiesz wreszcie, o co ci chodzi?
O Ciri, przecież z jej powodu tu jesteś, prawda?
A więc była tutaj.
Trafiła do mnie jakiś czas temu. Była wycieńczona, ranna, a śmierdziała jak zabiedzony kundel. Powiedzieli mi później, że przyszła od strony bagien.
I co? I teraz by coś się stanie? Przyszło od strony bagien i co? Biały obraz i co się dzieje teraz? Co się dzieje? Mam nadzieję, że...
Mówiła, że zanim doszła do wioski, napadły na nią jakieś leśne monstra.
Okej, Ciri. Wow. Ale duża. Już nie to co wcześniej. Taka mała była teraz. O, już duża. Byk.
What? I nią gram? O lol tej.
Mało brakowało. Muszę się stąd wydostać.
Lol, gram Ciri. Nie wiedziałem, że to tak jest. Okej, no dobra, jak gramy Ciri, no to czemu nie? Dobra. To chodźmy. Historia Ciri, Króla Wilków.
Muszę jej pomóc.
A jakie tu mamy w ogóle moce tej? Oh fuck! What the hell? Jakie to są uniki? Kurde. Ale życie jej się szybko regeneruje. O kurde. Nie ile się nią walczy? Ona jest OP.
Możesz zejść! Cześć, mała. Zgubiłaś się?
Tak trochę. Ty też?
Też. Ale też tylko trochę.
To znaczy, że wiesz, dokąd iść?
Jeszcze nie, ale jak pójdziemy razem, na pewno coś wymyślimy.
Co ci się stało?
To? Nic takiego. Skąd właściwie się tu wzięłaś?
Przyszłam statkiem. Kazał mi iść słodką ścieżką i się najeść i powiedział, że poczeka. No i szłam, ale leciał motylek i za nim pobiegłam, no i się zgubiłam.
Czemu tata chciał, żebyś szła słodką ścieżką? Wiesz?
No bo nie było nic na śniadanie.
Nie rozumiem.
No, byłam troszkę niegrzeczna. Rozbiłam dzban z mlekiem.
Rodzice pewnie byli źli.
Najpierw mama chciała mi dać w skórę, ale tata powiedział, że i tak jest za dużo gęb do wykarmienia. I że jak pójdziemy słodką ścieżką, to będzie problem z głowy.
Kiedy wyszliście z tatą z domu?
Rano.
I słońce świeciło ci w twarz czy w plecy?
Plecy.
Czyli musimy iść na wschód. To chodźmy, odprowadzę cię. I wytłumaczę twoim rodzicom, żeby nie gubili dzieci w lesie.
Nie możemy! Tu jest król wilków i jego sfora.
Widzisz, co mam na plecach? Tego boją się i wilki, i królowie.
<laughs> A fajny miecz, naprawdę.
Chodź, podsadzę cię.
Fajnie wygląda. Okej. Jak ona się nazywa? Małgosia. <laughs> Małgosia.
Wilki!
Schowaj się.
O fuck, dużo ich tu. Pięknie.
Możesz wyjść.
Ale jesteś dzielna! Nawet mój tatko tak nie umie.
A mój umie o wiele więcej.
<laughs>
Chodźmy.
O kurde. Co?
Zobacz, coś tam leży.
Wow.
Poczekaj tu, nie podchodź.
Ale...
Żadnych ale. Zostań tu, muszę coś sprawdzić.
Idziemy sprawdzać ciało?
Białka nabiegłe krwią, ciągle wilgotne. Zmarł niedawno. Rozchylone usta, przekrwione wargi. O, język przegryziony. Musiało go bardzo boleć, nim umarł. O, zmiażdżona klatka. Żebra przebiły płuco. Coś nim podrzuciło i cisnęło o drzewo.
Coś urwało mu nogę. Nie, raczej odgryzło?
Fuj, ale okropne.
Stój tam i nie podglądaj! A to co? Wessany szpik. Ciekawe. Zobaczmy. O, coś wyżarło mu wątrobę.
Ble, czemu mu grzebiesz w brzuchu?
Zobacz lepiej, czy masz zawiązane sznurowadła. Wygląda na to, że mała nie zmyśliła tego króla wilków. To wilkołak.
Co mu się stało?
Miał wypadek.
Mhm, akurat. Król wilków go dopadł.
Kiedy dzieci stały się takie przemądrzałe?
A co zrobimy, jak nas dopadnie?
Dobre pytanie. Nie mam srebra, ale mogę zrobić olej.
Olej? Taki z rzepaku?
Nie, taki bardzo specjalny olej. Z psiego smalcu, tojadu, blekotu i wilczej wątroby. Po nim króla wilków będzie bardzo, bardzo bolało.
O ja, ale jesteś mądra. Skąd znasz takie rzeczy? Tatko cię nauczył?
Nie, nie tatko. Wujek. Wujek Vesemir.
Okej. Zabierz psi smalec, wilczą wątrobę. Tam były, nie? Okej.
Uch, ale zmasakrowane. To, co je zabiło, miało wielkie szpony.
To jad. Zabierz liście blekotu. A liście blekotu? Gdzie to jest blekot? Jak wygląda blekot? Który nie mogę wiedźmińskich znaków używać i przez to już zobaczmy jeszcze tutaj, czy czegoś nie ma.
Podbrzusze całe zakrwawione. Rozszarpane mocnymi szponami. Wilki tego nie zrobiły.
Tu coś nie ma. Ja tutaj nie widzę nic więcej. Żebym musiał się cofnąć. Co?
Dobra, czy iść tam bardziej do przodu jednak, czy... Dobra, nic, idziemy z powrotem. Tu chyba nic nie ma. Dobra, to na razie będzie wszystko i widzimy się w kolejnym odcinku.